Cześć, a w tym odcinku wykonamy research na temat smartfonu Samsung Galaxy A14. W nagraniu skoncentrujemy się na najważniejszych parametrach technicznych tego urządzenia, a oprócz tego poruszymy tematy dotyczące ceny, ciekawostek czy opinii na temat tego sprzętu. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich informacji, to pamiętaj, aby obejrzeć to nagranie do samego końca. Nie zapomnij także zostawić polubienia pod filmem i zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dobrze, zatem może rozpoczniemy sobie od spraw dotyczących ceny Samsung Galaxy A14. Jeżeli chodzi zatem o tę kwestię, no to smartfon ten zakupisz w sklepach online z elektroniką za około 900 zł, a zatem trzeba powiedzieć uczciwie, że jest to smartfon dość tani, za którego nie trzeba sporo płacić. Natomiast oczywiście to, co kluczowe, to są to podzespoły, jakie można znaleźć w Samsung Galaxy A14, a opowiadanie o elementach technicznych rozpoczniemy może od tematu ekranu, który znajdziesz właśnie w tym smartfonie. I co ciekawe, jest to wyświetlacz, który ma 6,6 cala, wykonany w rozdzielczości 1080 na 2400 pikseli. Trzeba też wiedzieć, że jest to oczywiście ekran dotykowy LCD, mogący pochwalić się częstotliwością odświeżania wynoszącą 60 Hz. Co do kwestii pamięci w tym smartfonie, no to przede wszystkim trzeba powiedzieć o pamięci RAM, która ma 4 GB, natomiast jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, no to ma ona 64 GB. Przy tej okazji warto też zaznaczyć, że oczywiście w przypadku smartfonu Samsung Galaxy A14 istnieje możliwość skorzystania ze specjalnego slotu na kartę pamięci microSD, dzięki czemu jeżeli jesteś w posiadaniu takiej karty, no to będziesz oczywiście w stanie zwiększyć odpowiednią ilość miejsca w swoim telefonie. I jak dobrze pamiętam, taka maksymalna pojemność karty pamięci, z której można skorzystać w przypadku tego smartfonu, wynosi 1000 GB. Natomiast pamiętajcie też, że właśnie taką kartę microSD trzeba zawsze sobie dokupić osobno i ona przeważnie nie jest sprzedawana w takim zestawie ze smartfonem, dlatego też po prostu musicie sobie o to zadbać indywidualnie, gdzieś taką kartę zamówić, jeżeli oczywiście chcielibyście z niej korzystać w tym smartfonie. Co do innych aspektów, no to powiemy sobie może kilka słów na temat modelu procesora, który znajdziesz właśnie w smartfonie Samsung Galaxy A14. I co ciekawe, jest to procesor MediaTek Helio G80. To jest generalnie taki procesor charakterystyczny dla smartfonów z tej niższej półki cenowej. To jest procesor, który ma 8 rdzeni i który ma częstotliwość taktowania 2 razy 2 GHz i 6 razy 1,8 GHz, zatem tak to mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o ten aspekt samego procesora. Co do spraw dotyczących komunikacji, tutaj trzeba przede wszystkim zdawać sobie sprawę z technologii, które wykorzystywane są właśnie w tym smartfonie. A mowa tutaj o takich technologiach jak LTE, Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0 czy NFC. Jeżeli chodzi o typy złącza, które wykorzystywane są w smartfonie, no to jest to złącze USB typu C. Dodatkowo warto też wiedzieć, że smartfon wyposażony został w baterię, której pojemność wynosi 5000 mAh, A będąc przy kwestii baterii, nie sposób nie powiedzieć o funkcji szybkiego ładowania, z której potencjalny użytkownik będzie mógł korzystać przy wyborze tego urządzenia. Jeżeli chodzi o aparaty, no to smartfon wyposażony został w 4 aparaty tylne i jeden aparat przedni. Co do aparatów tylnych, to mają one odpowiednio 50 megapikseli, 5 megapikseli, 2 megapiksele i 2 megapiksele. Jeżeli chodzi natomiast o aparat przedni, no to ma on 13 megapikseli. Aparaty wyposażone są w szereg bardzo ciekawych funkcjonalności i dodatkowo można też korzystać na przykład z lampy błyskowej, a zatem dość ciekawie się to wszystko zapowiada, jeżeli chodzi właśnie o potencjalne możliwości smartfonu Samsung Galaxy A14. Wśród takich niezbędnych informacji trzeba również powiedzieć co nieco na temat systemu operacyjnego, jaki zainstalowany został właśnie w tym telefonie. A jest to system operacyjny Android 13, a zatem pewnego rodzaju standard już jeżeli chodzi właśnie o systemy operacyjne, zwłaszcza w tych nowszych smartfonach, co po niektórym mogą się również przydać informacje na temat parametrów fizycznych tego urządzenia. Mowa tutaj przede wszystkim o wysokości, szerokości, głębokości i wadze tego sprzętu. Jeżeli chodzi o wysokość, no to urządzenie ma około 167,7 mm wysokości, mniej więcej 78 mm szerokości i około 9,1 mm głębokości. Co do wagi, no to smartfon jest dość lekki, ponieważ waga jego wynosi około 201 gramów, a zatem tak to się wszystko mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o te kwestie techniczne. Co do opinii na temat smartfonu Samsung Galaxy A14, to w gruncie rzeczy są one dość pozytywne, a wśród atutów, które wymienia się właśnie w tego rodzaju opiniach, wskazuje się atrakcyjną cenę tego urządzenia, jak i również długi czas pracy urządzenia na baterii. A zatem trzeba powiedzieć, że Samsung Galaxy A14 to bardzo ciekawa propozycja, zwłaszcza w sytuacji, gdy interesuje Was urządzenie z tej niskiej półki cenowej. No i oczywiście tego typu urządzenie może znaleźć swoje zastosowanie jako zwykły smartfon domowy, czy też jako smartfon firmowy dla pracowników, a zatem dość szerokie zastosowanie tego produktu znajdziemy, jeżeli chodzi właśnie o Samsung Galaxy A14. A tymczasem to by było wszystko, jeżeli chodzi właśnie o ten smartfon. Ja przypominam tylko, że link do tego urządzenia znajdziesz w opisie mojego filmu. Umieszczam go tak, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na jego temat. A tymczasem dzięki za obejrzenie tego filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.